Piękne ulice, piękne mieszkania, piękni mieszczanie, ich piękne ubrania, dostatek w modzie, dostatek w życiu, swoboda myśli, swoboda zachwytów, wysoki standard, wszelkie rozrywki, miejsca do pracy, ogólna czystość i żadna troska, żaden ból nie tu. Polska z początku alfabetu. W szarych swych myślach, w szarych ubraniach, szarzyzna doznań, szarzyzna maniactw, wieczne pretensje i wieczne żale, pełne wyrzutu, codzienne ale, pośrednie prośby, średnie zachwyty, przeciętność potrzeb, przeciętność mitów i wymagania ogromne nie tu. Polska ze środka alfabetu. Brzydkie domostwa, brzydkie mieszkania, niepewne myśli, brzydkie ubrania, z Bożą pomocą, z pomocą kitu, życie zbyt senne, życie wśród zgrzytów, błoto ulicy, błoto rodziny, cudowny korzeń, co roku chrzciny, czystość i przepych znane są nie tu. Polska końcówki alfabetu.
Sto lat, sto lat. Dziękuję bardzo, kochani, ponieważ w Polsce wszystko jest misyjne, a szczególnie w naszej telewizji kochanej, także proszę państwa, publicznej, tam się, misja się musi odbywać, żeby...
Publicznej tak zwanej. Te wszystkie tam jazda na lodzie, jazda pod wodą, tam te wszystkie są misyjne.
Tak, tak, żeby, żeby Kraśko mógł zarabiać sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie, proszę państwa, no ta misja.
Na przykład
W związku z tym u nas też jest misja i reklama, proszę państwa, chciałem zareklamować naszą książkę, która już zniknęła z półek księgarskich. E, e, książka ma tytuł Dom Wariatów Polska. My tę książkę będziemy po imprezie tu przy tym samochodzie tam pod drzewem rozdawać, także e, to jest ostra jazda po wszystkich naszych politykach.
tam przy samochodzie będziemy rozdawali.
E, będziemy tam przy, będziemy przy samochodzie dawać tak tam. Będziemy.
Osła na posła. Osioł się bardzo ucieszył, pożegnał żonę i dzieci i do stolicy pośpieszył. Tam, w gronie podobnych osłów, których wybrano na posłów, zasiada w sejmowych ławach, by dla nas stanowić prawa. Poci się biedne oślisko, bo chciałby pojąć to wszystko, ale rozumu nie staje, więc tylko pracę udaje. W komisjach też uczestniczy, chociaż się nie zna na niczym. Z trybuny wygłasza mowy, choć trudno mu z pustej głowy. Czas się o morał pokusić, bo morał bajka mieć musi. Nie jest to winą osła, że go wybrano na posła.